Ale ponieważ my się jeszcze uczymy, to zostaniemy tutaj. Tak myślę, że to będzie dobry plan.
Myślisz?
Tak.
Przeczytać? Czy, czy, czy...
A da, dajesz, ja się kawki napiję, proszę bardzo.
Dobrze, no to Jan Kameira. Prawdziwe piekło, w którym pojawiają się tylko szczury karaluchy i takie zara jak ty. Tu zwozi się śmieci z całej galaktyki, a poziom promieniowania i zasyfienia jest tak straszny, że po miesiącu tutaj to rodzona matka by cię nie poznała.
O nie.
A tak swoją drogą, to stąd pochodzą twoi przodkowie. To znamienne, że właśnie tu postanowiłeś rozkręcić swój interes. Jestem urzeknięta tym opisem.
Piękny jest. Obraża mnie w każdym moim calu. <laughs> Tam ktoś widział jakiegoś pro, producenta, brokuła. <laughs> Producent właśnie zostałeś brokułem. To, który tam gdzieś dokup...
Na Jan Kameira chyba właśnie tam jakiś brokuł coś.
Znaczy...
Ale nie, nie wiem, do czego to było nawiązanie.
Szaraki. Wiesz co, mi się wydaje, że to chodziło o tych kosmitów, którzy tutaj byli. I tam był taki z brokułem zamiast ryja.
Może.
<laughs>
<laughs> Prawie jak ja.
Tak, Milord jak u Edith Piaf. <laughs> Siema, Olsonowa. No to zapraszam cię do mojej restauracji. Chociaż raz w życiu cię zaproszę. <laughs> Tak, M N K się pytał o brokuła. To jeszcze powiedz, gdzie tego brokuła widziałeś i poszukamy.
O, Demonite. Idealnie na relaks pre- przed pracą, y, pewnie w Macu, jeżeli dobrze rozumuję skrócik. <laughs>
O proszę, Umadian zostałem przechrzczony na wojsko baza. <laughs> Pięknie. Dobra, teraz tutaj, a, bo ja w ogóle muszę płacić rachunki. I generalnie, ponieważ wszystko wydałam na rzeczy, to nie mam za, jak zapłacić za gaz.
Musisz.
I za prąd, i za wodę. Także to się, to się tutaj nie wydarzy, słuchajcie. <laughs>
Pierwszy dzień i już długi, no wiesz ty co.
No tak wyszło, ale mogę dawać łapóweczki za to, żeby się policja mną nie interesowała. Proszę bardzo.
Szkoda, że to w życiu nie działa. <laughs>
<laughs> Prawda? Dobrze. Tutaj mogę sobie pułapki kupować i generalnie to, co sobie kupię tutaj, to zostaje ze mną. Jak, jak, jak mi się zemrzy, to to też tutaj będzie. Jakieś pułapeczki, tego typu rzeczy. Dobra.
Olsonowa, to takie polskie, że nie stać teraz na rachunki, prawda?
Prawda? <laughs> Spoko, nie, niedługo wszystkich nas będzie stać na gaz. <laughs> No, no, no.
No. <laughs>
Tutaj mogę sobie zrobić sosy. I jak widać, sosy robi się też ze składników, które się tam troszeczkę pobiera z innych. I tu mogę z ogonów i z zębów sobie zrobić sos nikotynowy. I na przykład ja sobie wytworzę jeden, bo tylko tyle mogę. Ale mam. Przeczyszczacza na razie nie mogę, musiałabym tego zrobić jakąś kupę tłuszczu. Fuj. I chyba gałkę oczną tego potrzeba.
A tutaj jak chcę zrestartować, tylko nie wiem czy grę, czy, czy dzień, czy wszystko, to nie będę tego na razie klikać. A tutaj mam co mam w lodówce, ety nie mam bułek.
Ty nie masz nic.
Ale może się uda bez. A tutaj co jest? Czy restartować sesję? Anuluj absolutnie, jeszcze, jeszcze dobrze nie zaczęłam.
Nie chcemy.
Dobra. To idę na następny dzień i będę robiła, słuchać, burgery bez bułek. Bo nie kupiłam, <laughs> a wydałam pieniążki.
To będą najlepsze burgery. Takie trollo w maku. <laughs>
Tu mogę sobie jeszcze, patrzcie, pół ubranka pozmieniać. Ale nie, nie da się. Nie mam żadnego odblokowanego. Nowy dzień poproszę. Nie no, może mi dadzą chociaż na start jakieś bułki, chociaż jedną.
No, chleb tuczy, tak? No oczywiście, dlatego nasze będą dietetyczne.
No, no tu czy. Bez węgli. No i przylatujemy na tą wspaniałą planetę. Do wspaniałych szczurów. O, znaleźli kostkę Rubika. To ja im zabiorę. Nie mogę. To koniec komiksu jest. <laughs> Siema, Rywciku, dobrze cię widzieć. Chwal się, Rywciku, chwal.
Haking budyń.
Majster, wychodzisz z piwnicy. Brzmi jak wychodząc na studia codziennie. No może, <laughs> może coś w tym jest. Siema, Budyniku. Mam narzeczonego. To wspaniale.
O!
W sensie na dniach były zaręczynki.
Jeśli się cieszysz tym, to cudownie.
I jeśli tobie jest dobrze, to gratuluję. Dużo miłości dla was oboje i niech wam się darzy. Dobra. Dzień pierwszy. Czy ja mam bułki? Uff, mam! <laughs> Uratowana. Zbliża się fala. I mamy rekord do pobicia.
Zbliża się fala, brzmi jak jakieś tsunami.
Prawda? Znowu wskoczyłam do basenu, słuchaj. Fala to będzie non-stop i trzęsienia ziemi, jak na te Just Dance'y uzbieram, nie? Jak uzbieram na Just Dance'y i kupię, to wtedy, <laughs> wtedy słuchajcie, wszystkie kataklizmy wina młotki. Ej, co tyś ty nie zamówił? Patrz, zamówił. Teraz, teraz patrz, zwolnię sobie czas. Patrz. A, rydwany ognia.
Wow.
Wezmę sobie bułeczkę z cebulką, bo to z cebulką jest, nie?
Cake of beer, tak z cebulką.
Dobrze. I normalnie kotlecika mu usmażę. Siema, Canon Beer. Dobra, i kotleciki. Tu mam. Takie ze szczurów najtańsze.
Om nom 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 nom.
Dobra.
Rybcik y, pisał, że się oświadczył w urodziny, a Mazurskowo i na to w sumie ekonomicznie prezent na urodziny i zaręczyny w jednym.
O! Mazurskowo, nie psuj tych pięknych chwil, no co ty? <laughs> Dobra, i teraz zrobię normalnie. Patrz, jak zdążyłam teraz.
No cudownie. W końcu zaczynasz ogarniać. Jest progres.
Tak. No bo mam zwolnienie czasu, to wiele daje. Tamtego bym se klepnęła, no ale kurde nie zjadł jeszcze. <laughs> Ja chcę, żeby zjadł.
No tak, nie, nie opłaca się.
O, naprawię. Nie, no nie opłaca się, bo mi nie da pieniążków za hamburgerka.
Dobra.
Proszę bardzo. I tutaj jeden hamburgerek, i tutaj drugi hamburgerek. Dzień dobry. I teraz to był ten z karteczką jeden.
E, Cebulka jeden,
Tak. A tamten ma serek.
a serek dwa.
Dobra.
Mhm.
Serek.
<laughs> Majster, ej, to jeszcze ślub wziąć w ten sam dzień i ile dat mniej do zapamiętania.
<laughs> Prawda?
<laughs>
Wszystko, wszystko za, za jednym razem.
U ciebie to jeszcze by były imieniny tego samego dnia. Żyć nie umierać.
Tak.
<laughs>
A zważywszy na to, że w sumie Mirek ma urodziny zaraz koło mnie. <laughs> Oszczędność życia. Dobra, czy on pójdzie jeść w końcu? Gdzieś ktoś dostał w łeb.
A, polali się to znowu.
A, a nie zdążyłam go pokroić. Dobra. A trójeczkę trzeba, słuchaj, trójeczkę trzeba obsłużyć. Co ten...
Trójeczka, pomidorek.
Trójeczka, pomidorek, a czwóreczka? Sam.
Samo.
Dobra. Także to sobie z pomidorkiem. <gasps> Ale to zwalnianie czasu, ono jest przydatne, słuchaj. <laughs>
No.
Dobra. I...
Chociaż śmiesznie wygląda, jak tak chodzisz na takim pierdzie.
No.
<laughs>
Dobra, i tutaj. I teraz dwa kotlety. Ten z trójeczką jeszcze nie jadł. Ale słuchaj, może zrobimy komuś y, wkład z sosu. Bo pasuje mi, żeby ktoś zjadł i wiesz, żeby go ten tego. Mam cały jeden papierosowy. I komu tego papieroska? Czwóreczce, bo on będzie wychodził. Zresztą patrz, małego hamburgera za- zamówił, to dostanie za to karę, bo, że nie zamówił drogiego. Proszę. Będzie kara umieranie.
O, jeszcze mięsko. A, smażą się dobrze.
Dwójeczka już, a, dwójeczka wziął swojego hamburgera. Trójeczka z czwóreczką akurat patrz jak mnie wzięli, wyrolowali, bo poszli akurat coś tam sobie robić.
Mhm.
Ale pasowałoby, żeby jedyneczka coś poszedł robić. On jeszcze żre. Skubany. Dobra. To tutaj ten był czwóreczka, bo on dostał ze specjalnym wkładem, a ten był trójeczka.
Serem, tak, tak z serem, z sosem.
Dobra. Teraz muszę sobie zwolnić czas, się rozejrzę. Tamten, co pierwszy zjadł, ten, chyba ten znaczek tej głowy takiej, to znaczy, że już jedli, nie? Ten pierwszy coś rozmawia gdzieś z kimś. I to jest chyba ten, popatrz. No ale już wyszedł sobie.
Może tak być. To jest jakiś z gwiazdką, więc tak, to już jest obsłużony.
Tak, on już jest ucieszony, ale sobie stąd idzie. A tamten gdzieś rozmawia, tylko gdzie?
Jeden w kiblu siedzi, to czwóreczka jest w kiblu.
Tak, czwóreczka jest w kiblu. Trójeczka właśnie je. I jeden idzie do portalu i ten jeden rozmawia, więc ten wyszedł do portalu, ale gdzie jest ten rozmawiający? Troszkę przyspieszę. Tak, tutaj rozmawia i też pewnie zaraz będzie szedł do portalu.
A. Leją się.
Ha! I patrz, jakby go pobili gdzieś na zapleczu, to bym mogła, mogła tego, a tak to nic mu nie zrobię.
Mm, takie bezużyteczny.
Tamten idzie na fajkę, ten idzie na fajkę, no i... <gasps> Patrz, wraca z nimi! Może cała trójka pójdzie...
Ale tamten, tak, tamtego zdążysz chapnąć pewnie. Ten, co idzie do portalu. Tamten jadł już chyba. Już musi...
Czekaj, ale bo to z portalu może ktoś wyjść w każdej chwili. To...
No tak, nie, już tamten poszedł, nie zdążysz.
Nie zdążę. Piąteczka sobie coś zamówił, ten...
Piąteczka z cebulką.
Czekaj, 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 patrz.
O.
O!
Tylko ten będzie zaraz kończył. Tamten tak, niech wejdzie do kibelka.
Kurde, akurat wszyscy muszą tu łazić.
A.
Już chciałam mu Pana Jezusa zafundować, ale niestety.
<laughs>
Patrz, jak mu się wyfarciło gnojowi jednemu.
Tak.
No dobra.
King Budyn się pyta, o co chodzi w tej gierce. Prowadzimy restaurację i załatwiamy sobie mięsko z klientów.
Nom nom. Polecam.
<laughs>
Dobra, i teraz dwa burgery.
Może powinna moją babcię tam zaprosić.
I co my mamy? Jedno jest z pomidorkiem, drugie z cebulką, tak? Kurde, nie to wzięłam.
Tak.
Pomidorek. Pomidorek wezmę z lewej, a cebulkę wezmę z prawej.
Pomidorek. Dobrze.
Nie boczuś. Nie. A, gra nie napadzie. <laughs>
<laughs> Hej, Adelina.
Siema, dobrze cię widzieć. Burgery z klientów?
Najpierw zobaczyć, potem zjeść.
Dokładnie tak.
No. <laughs> Typowe wyjście do Chińczyka. <laughs>
A gdzie jest ten, co poszedł na fajkę?
Nie ma.
Ej, ten sos mój nie zadziałał? Co to ma być?
Nie wiem, czy on... Chyba, że... Nie wiem.
Czuję się oszukana. Dodałam mu specjalnego sosu.
Nie wiem, czy on nie wyszedł czasem przed lokal. Jakiś palił przed lokalem, ale...
A może tak być. A, widzisz, dobra. Pomidor idzie do szósteczki. A cebulka idzie do piąteczki.
Piąteczki, tak.
Dobra.
I siódemeczka sama.
Siódemeczka chcą bułkę. Dobra.
Taylor Martinez, witamy.
Siema, Malty. O, ciebie to milion nie było. Dobrze ci widzieć, Martinezie. Dobra, ci dostali swoje bułeczki. Jeszcze ósemka przyszła. Ósemka chce z serem.
Ósemka z serem. Mhm. I hej, Pepolek, witamy.
Witamy bardzo serdecznie. Dobra. I jeszcze jedno mięsko by się przydało. Tutaj jeszcze lodówka się zepsuła w międzyczasie. Super ubezpieczenie kupiłam. Dobra, czy jest ktoś, kogo mogę ubić?
Potrzebuję mięska.
Hmm.
Taki, co już zjadł i taki, co... Czy oni muszą wszyscy, słuchajcie, srać akurat, jak ja im robię jedzenie? Mam nadzieję, że, już, mam nadzieję, że wychodząc chociaż myją ręce. Dobra, z pomidorkiem był...
Z pomidorkiem, y, w sumie nie miałaś z pomidorkiem, pomidorek dopiero wleciał, więc był sam, był, y, sam był siódemeczka,
A, samego miałam. Dobra. Sam był który? Dobra.
a ósemeczka była z serem.
Dobrze. I ja widzę, że jest jeszcze więcej do ogarnięcia. Ósemeczka jest z serem, dziękuję bardzo. I właśnie dlatego potrzebuję wisielcowej do tej gry, bo ja już bym nie ogarniała. Dziewiąteczka jest yy, z pomidorem.
Dziewiąteczka z pomidorem,
Dziewiąteczka z pomidorem, a dziesiąteczka?
sama.
Sama. Dobra. I potrzebuję jeszcze mięska, proszę bardzo. Okej.
Hej, Oski, Boski, czy, czy jak mam przeczytać ten nick?
Okay. Siema, Oski Boski!
Witamy.
Czekaj, jest jeden najedzony.
O,
Ale i może będzie sam. Co ja z tym burgerem?
tylko hamburgera.
O nie, patrz, kurde, muszą, muszą tu łazić.
No, ale czekaj, czekaj, może, może, o, teraz, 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 teraz.
Czekaj, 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 czekaj. Gin, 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 gin. Dobra.
Teraz, teraz, teraz!
<laughs> Szybko położyć zwłoki. Dobra. Tam się coś pali.
O.
Spaliłam hamburgera.
Nie!
Ale warto było, słuchaj, jest mięso, tylko że yy, jestem trochę brudna, nie?
No tak trochę.
Czekaj, czekaj, bo wzbudzam podejrzenia. O nie, ktoś się agresywny zrobił.
Mm, ups.
Ups. Dobra. I jednego burgerka, proszę bardzo. Ja zaraz naprawię wszystko. Ten jest... Dobra, tu jest bez mięsa.
Jest pomidor. Na pewno?
Ten ma pomi...
Mięso czy pomidor?
To jest samo mięso. Samo mięso do dziesiąteczki.
To jest samo mięso, tak. To jest samo mięso i to dziesiąteczka. Już musisz wydać zimny, musisz podgrzać.
A, w dupie jeża. Ktoś jest niezadowolony.
I
Tamten na końcu jest niezadowolony. Pasowałoby go ubić, zanim stąd wyjdzie.
utłuc. Mhm.
Tylko trzeba go jeszcze znaleźć. Dobra. To...
I podaj tego dziesiątkę, ten po prawej podaj, bo zaraz już nie zdążyłaś.
Aj, dupa. Dobra. Gdzie jest ten niezadowolony? Ten.
Yy, właśnie idzie. No to lejesz. Om nom nom nom.
O nie, nie mam energii!
O nie!
<laughs> Dorime! Znicz na czacie! Nie! <laughs>
To tyle by było z gry. Prawie wyszło. <laughs>
Dorime! <laughs> Aweno! Ryfcik to jest dobra gra. <laughs>
Znaczy Młotka zrobiłaby pewnie lepszą, ale może być.
Adelaina mówi, że nieumyte rączki to dodatkowy smak do mięska.
<laughs>
<laughs> Gąbka smaków, ja się pytam, gdzie jest. Gdzie jest gąbka smaków?
Well, that was fast. O tak, Mazurskowej. To było szybkie. <laughs>
Spróbujmy jeszcze raz, ale straciłam wszystko, co kupiłam. Za pieniążki z tutoriala.
Rączki smaku.
<laughs> Rączki smaku.
Cóż, ręce, które klecą, wszystko się zgadza.
Idę do nieba, popatrz. O nie. Nie ma.
No.
Do końca życia w burgerowni.
Here we go again.
<laughs> Piękny King Budyń. O, tak, cudowne, proszę bardzo. Musimy zrobić wyskakujące.
Tak, zdecydowanie musimy zrobić wyskakujące. Czekałam, aż się pojawi obrazek, bo się nie zalogowałam w V P N-y.
Ej, i przez to, że ruszyłam myszką, muszę...
No.
Z- zepsułam! <laughs> Gra się zwiesiła, poruszyłam myszką.
Nie!
<laughs> Ale enterem kliknę, popatrz.
Nie! Hej, Zonharo!
Siema, Zonharo. I patrz!
Tak, dawno nie było Zonharo, prawda?
Dawno, bardzo dawno. Tęskniłyśmy za tobą. Ej, słuchaj, <laughs> wyłączyło mi pada.
Nie, a jak wypniesz i podłączysz, wykryje. Nie, bo ci wszystko wykrzaczy. Nie, nie rób tego.
Nie, nie, nie zrobię tego. Yy, proszę mnie uratować, halo, padem. Nie mo... <laughs> Dobra gra, słuchajcie. Eee, ustawienia. Język, interfejs, wibra... wibracje, polityka prywatności.
Mm.
Ja, gdzie jest... Oddaj mi, nie pada. <laughs> Dziadu. Muzyka, efekty. Do przodu, do tyłu. Ja chcę... Czekaj, może tutaj.
Nie, bo to tylko sterowanie, ale tylko...
Interfejs.
O, nie wykryto kontrolera.
Nie wykryto kontrolera. Chyba twoja stara. <laughs>